Siemka, z tej strony Krzychu, witam Was na moim kanale. Oczywiście pozdrawiam moich widzów. Dzisiaj gramy sobie na Saturnie, na Sedze Saturn, jak widzicie. Dawno nie było Saturna, tak swoją drogą, ale dzisiaj zobaczycie możliwości 2D, które ma Sega Saturn. Podobno większe możliwości 2D niż PlayStation 1. Gramy w taką mało znaną grę, platformówkę można powiedzieć, ale ta platformówka jest dosyć trudna, wam powiem, bo za daleko mi się nie udało w nią dojść.
Somewhere in the universe, the goddess Antowas created a world from a single jewel. She created the earth, water, sky, and air.
Mamy interko związane z fabułą. Teraz będę czytał z Wikipedii, trochę zagmatwana ta fabuła jest, no ale niech będzie.
And two humans from a red jewel and a green jewel.
Gdzieś we wszechświecie bogini Antoła stworzyła świat z jednego klejnotu.
From the red jewel, a boy named Astal.
Na tym świecie Quartilia stworzyła niebo, ziemię i powietrze.
And from the green jewel, a girl, Leda.
Aby ten świat był zamieszkały, stworzyła dwie postacie. Z zielonego klejnotu dziewczynę Ledę, która ma moc ożywiania Quartilli, a
Leda had the power to create light. Astal's purpose was to protect Leda.
z czerwonego klejnotu chłopca Astal, którego celem jest ochrona Ledy.
Astal protected her fiercely, sometimes too fiercely.
I zadowolony ze swojego dzieła bogini Antoła zapadła w sen.
He caused Leda's shame and sorrow.
Gdy spała, zły Gerardo próbował przejąć Quartillę, ale aby zapewnić sobie zwycięstwo, Gerardo stworzył wojownika, Geista.
Still, she loved him. Leda loved Astal.
I owy Geist porwał Ledę, czyli tą dziewczynkę, i więzi ją na dnie oceanu.
After creating this world, Antowas slept and didn't see the danger to come.
Astal rozerwał Quartillę na części, budząc Antowasa. Za karę Antowas wygnał Astala na księżyc Quartilli.
While she slept, the evil god Gerardo stole her creation.
Leda zlitował się nad Astalem i dał mu swój klejnot. Kiedy uporano się z Astalem i Gerardo, Antowas ponownie zasnął.
He sought to change the world to suit his wicked tastes, but Leda and Astal resisted.
Jednak Geist nadal był wolny, a Quartilla nie została przywrócona po zmianach dokonanych przez Gerardo.
So Gerardo made his own king, Geist, and told him to destroy Leda.
Ze swojego więzienia na księżycu Astal był świadkiem, jak Geist ponownie porwał Ledę.
Geist took Leda to the bottom of the sea.
Pogrążony w potrzebie jej ochrony, uwolnił się i wrócił do Quartilli.
Astal pursued them in a rage, and in his desperation to rescue Leda, Astal cracked the bottom of the ocean.
Teraz Astal podróżuje w poszukiwaniu Ledy przez Quartillę przekształconą przez ciemny projekt Gerardo. Wraz z dziwnym ptakiem, który z jakiegoś powodu po prostu nie zostawi go samego.
Leda was free, but the ocean was ruined.
No dziwna, strasznie pogmatwana fabuła, albo ten tłumacz na Wikipedii jest jakiś niedorobiony, no ale nieważne.
The battle awakened Antowas. When she saw what Astal had done, she banished him.
Dojrzymy do końca interko.
But Leda took pity on Astal and gave him her jewel.
A tak w sumie to gierka z 95 roku, początek życia Dreamcasta, co ja mówię, Saturna. Pies mi tam chrapie gdzieś z tyłu, mam nadzieję, że tego nie słychać.
After banishing Astal, Antowas battled Gerardo and defeated him.
No. Gerardo, czyli ten potworek, który jest pokazany teraz na filmiku. Gierka ogólnie dostała noty bodajże tam, myślę, na poziomie 60 do 70%.
Antoine slept again.
Pisane było, że jest krótka, piękna, krótka, dobra do wypożyczenia z jakiejś wypożyczalni gier. Tak na zachodzie pisali, tak gdzieś w internecie to sobie tak wyczytałem. Fajna jest grafika, jak już mówiłem, ręcznie malowana grafika 2D. Zaraz zobaczycie zresztą. Dobra, mamy ekran tytułowy, start. Zobaczmy sobie opcje. Kiedyś w nią grałem dawno temu, ale nie pamiętam już. Weźmy sobie 5 żyć. Będzie balance, to jest muzyka. Dobra, niech zostanie. I exit. Dobra, bierzemy sobie start. I początek przygody. Znaczy podróży. Dobra. Co mam? Prawo, lewo mamy chodzenie oczywiście. B to mamy łapanie gostków. Podskok i B to jest uderzenie takie. Gwizdanie A, ale nie pamiętam, dlaczego to gwizdanie było. Dokaże się. Dobra, idziemy. Zobaczcie, jak jest fajnie narysowany świat. Tak jakby farbami jakimiś olejnymi czy czym. Dziwnie to zrobili, że przerzuty takie zamiast uderzać pięścią, na przykład te kryształy by się fajnie rozsypywały, nie? To by było, mi się wydaje, lepsze. O. Dobra, idziemy dalej. Tu możemy podnosić takie przedmioty. Trafieni. Fajnie to wygląda, te pierwsze tło takie roślinki, niby blisko ekranu. Już fasolkę zebrałem. Tu mamy tego ptaka, co był w tym opisie tej gry.
Get out of the way. If you're here to steal the bird, you have to get by me first.
No, Sega Saturn miała fajne możliwości 2D, bo głównie była po to projektowana do grafiki 2D. Ej, ej, ej. Tamtego pasuje uderzyć. Czy ja, co ja tu mówiłem? Aha, do grafiki 2D była przeważnie była tworzona pod grafikę 2D Sega Saturn.
Get away from me, you stupid bird. Quit following me.
Gdy Sega zobaczyła, jak wyglądają gry 3D na PlayStation 1, dołożyła drugi procesor. Dlatego tak jest trudna do Mogę tu ptakiem uderzać. A, guzikiem. Dołożyła drugi procesor do Saturna. Właśnie pod obsługę 2D, dlatego tak jest ciężko programowalny Saturn. Bo ma dwa procki. VDP1 i VDP2, z tego co pamiętam. Dobra, rzucimy w nich. I jebut. Fajnie. Co jest? No kurde, jakieś łuczniki. Musiałem się pod strzałę akurat wdupczyć, nie? Patrzcie, oddaliła się kamera teraz. Jest plan dalej, tak jakby. A. Masz chamie. Z piąchy, co to jest? Czy chyba przeszłem pierwszy taki etapik. W ciemność można by to było przetłumaczyć, tak mi się wydaje. Napiję się łyczka kawy, wasze zdrowie. Dobra, jesteśmy w jakiejś jaskini. Pamiętam, że doszłem chyba do drugiego etapu kiedyś jak w to grałem. Ej, gościu. Wypadł. Dobra. W czółko gonga dostał. Zrobił mu ten ptak coś? Ej, nic, przyniósł mi fasolę jakąś. A jak to mam wziąć od niego? O, zostawił mi, przytrzymałem A. Startem robimy coś? Nic, pauza tylko. Bumperami. A, bumperami sobie zmieniam. O, zobaczcie. Tu mam po prawej stronie na dole w tej ramce mamy jakieś, teraz chyba jest uderzenie ptaka, a tutaj nam przynosi fasolkę. Aha, czyli bumperami dodatkowe umiejętności sobie przełączamy. Co to jest? A to te grubasy. Dostał. Wypadł. Ma jednak jakiś klimacik ta gra, taki, bym powiedział, bajkowy.
Czyli mogę puścić tu ptaka. O! Jak mi to pika takie tudududut, to wtedy można puścić ptaszka. Trzeba uważać. Bo widzę, że tutaj nietoperków dużo. Dobra, idziemy dalej. Chyba trzeba się chować tutaj za skałkami. Przed nimi. O, jak fajnie na pierwszym planie tu przelatują. A spróbujemy zrobić ptaszkiem atak. A, i trafiony, fajnie. A czy ten atak mi się odnawia? Nie wiadomo. Na razie nic nie mam teraz. Dobra, idziemy dalej. Schowajmy się tutaj za skałą. Taka muzyczka spokojna, dosyć w tle fajna leci. Dobra, rzucony. Przeżył? Nie. Myślałem, że przeżył. Dobrze, że nie ma czasu. Uj. Możemy wysłać ptaka po fasolkę. Niech leci. Jest, mamy fasolkę. Aj, kurde. Próbowałem przywalić. Wypadł. A tego to można chyba tak załatwić. O, właśnie. Tak myślałem. Mamy fasolkę, mamy atak. O kurde, będą nietoperki, trzeba się chować. Wyśliliśmy ptaszka po fasolę. Dużo tych nietoperzy tutaj. Nie wiem, przyniósł mi tą fasolkę, czy nie? O kurde. Okej, mamy 3 fasole. Nie mam żadnego ataku, ani nic. Ptaszek nieaktywny na razie. O! Zawadziłem niestety. Kurde. Jak tu przejść teraz? Chyba trzeba było zostawić sobie atak ptaka i zaatakować nietoperki. Zobaczcie, i to kurde chyba od nowa będzie etap. Dobra, spróbuję się streszczać. Szybciej troszkę przechodzić. Tak. No to jeszcze era jest trudnych gier, nie to co teraz. Dobra, idziemy dalej.
Trzeba wyczuć moment, kiedy ich łapać. Bo jest... Ach, takie specyficzne opóźnienie. Dobra, dostał. I nie zdążyłem się znowu cofnąć, kurde. Ajajaj. Dobra, mamy jeszcze 3 życia bodajże. Na szybko też się tak nie da za bardzo. Chciałbym wam pokazać, kurde, dalszy etap, ale nie wiem, czy mi się uda dojść. Dobra. Musimy sobie zostawić atak ptaka, żeby był w tamtym miejscu, którym nie mogłem przeskoczyć. Dobra. Jednak troszkę dłuższy zasięg mam tej ręki. O. W łeb. O, słychać nietopery. I teraz mi się zaświecił atak, nie? A to zaatakujmy. Tu możemy zaatakować jeszcze daleko do tamtego. O, i w tym momencie mogę sobie przejść spokojnie. I znów mam atak. I gnoju. Wypadł. Poczekamy teraz na przejście ptaków, tych nietoperzy. Uda się? Udało się. Dobrze. Coś zebrałem. Akurat trafiłem jednego i drugiego. A. Dobra, udało się. Teraz tego. Idziemy dalej. To jeszcze nie tutaj chyba. Trafieni. Gdzie się uderzy w ziemię, natrzyma się dół i uderzenie, to też coś robi. Ale nie wiem, co to było. O kurde, coś spadło. Co to jest? O, mamy atak, fajnie. Czyli jakieś znajdźki są też.
Teraz szybko, szybko trzeba przejść. Jesteśmy. Udało się. Wtedy prawie doszłem do końca tej sekcji, etapu. Jak na dół się trzyma i uderza B przyciskiem, to też jakieś jest uderzenie w ziemi i spadła nam ta właśnie kulka doładowująca jakaś. Dobra, mamy kolejny jakiś etap. O kurde, chyba będzie jakiś boss. To sobie przypominam, że tu był jakiś boss. No i co, puściłem sobie tego. O co tu chodzi? Masz, gnoju. Czyli trzeba go ładować po ryju po prostu. Nie trafiłem. No, gdzie jesteś? Ćwioku. Ćwoku. Załatwił mnie. Dobra, już chyba wiem, jak tutaj z nim sobie radzić. Złe oko. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się je przejść. Trzeba się po prostu wczuć w grę. Grać. No. Nie mogę go zaatakować specjalem, widzicie. Już popełniłem ten błąd. No, nie trafiłem. O, jest, dostał. Nie trafił mnie? Kurde. Dostał drugi raz. Kryształek się zmienia kolorami, więc coś jest. Nie trafiłem. No, śmierdzielu. Przynieś mi fasolkę. Załatwiony. Haha, udało się. Fajnie. Tak czy nie? Czy jeszcze żyje? Ty śmierdzielu.
Prawie po nim. Jest, udało się. Teraz chyba już będzie całkiem po nim. Tak, fajnie. Jedno życie nam zostało. Przerywnik jakiś. Takie bardzo kreskówkowe te filmiki tutaj.
I'm going to find Lita or die trying. The guy who kidnapped her must have hidden her somewhere. I'll find him and beat the snot out of him. I'll make him tell me where she is. I'll take him and... Will you quit following me? Stupid bird. Get out of my way, or I'll have you for dinner.
<laughs> Ptak mu się nie podoba. Zrobi z niego kolację, jak będzie za nim łaził. <laughs> Zobaczmy drugi etapik. Pamiętam, że jakieś było wodospady czy coś takiego. To może trzeci? Głęboki las. No dobra, zobaczmy. A tak, to jest tu, te wodospady. Chyba nigdy mi się nie udało przejść dalej niż za ten etap. Nie przypominam sobie przynajmniej. Dobra, trafiłem. Jak widzicie, jak się cofnę, to się odradzają przeciwnicy. No tak, w tamtych... Normalna rzecz w tamtych grach, z tamtych lat. No i co tu? A może... O, jeszcze mamy taką akcję. Do góry plus uderzenie. Możemy sobie dmuchać. O kurde, ale jak to przeskoczyć? Wydaje mi się, że źle zrobiłem, że załatwiłem tych gości. Teraz sobie nie przejdę dalej, tylko po nich trzeba skakać, coś mi się wydaje. Zobaczmy. Dokładnie. Dokładnie tak jest. Niektórych można zdzielić po głowie.
O kurde, tego się nie spodziewałem. Nie trafiłem sobie. Fasolkę poproszę. Fajnie. Zielono daje dwie czerwone, tak jakby z tego wynika. Ale go złapałem w trakcie lotu, fajnie. O kurde, to co? Zostaw mojego ptaszka. Uj. Oj kurde. Ale fuks. Fasolka musi być. Mam mało. Dobra. Przeskakujemy dalej. Okej. A, ta jedna mi będzie potrzebna. Żeby tu podskoczyć. O kurde. Oj, oj, oj. Niedobrze. Fasola. Będę musiał w odpowiednim momencie skoczyć. Kurde, ale nie w tym. Jest. No. To gnoje. Oj, ale zjebałem. Mam jeszcze życie? Mam jeszcze jedno życie. Zobaczymy, gdzie uda mi się dojść. Widzicie, dosyć trudna jest ta gra. A co ja, żebym niepotrzebnie wcisnąłem guzik. Pewnie jakby się pograło w nią dłużej. Aj. To by się zaszło pewnie dalej, albo by się przeszło całą, nie? Może kiedyś na live'ach, jak wprowadzę live'y niedługo, może sobie będziemy grać, przechodzić, próbować przynajmniej. Więc zapraszam już teraz. Kurde, żebym się poślizgnął.
O, to jest błąd. Myślałem, że doskoczę do drugiego. Nie udało się. Niedobrze.
Astal, you mustn't surrender.
Dobra, mamy już 25 minut praktycznie filmiku.
Have courage. Fight!
Tak się prezentuje, moi drodzy, Astal na Sega Saturn. Jak widzicie, grafika 2D bardzo ładna. Troszkę gra taka jest, akcja jest powolna, ale jest dość trudna ta gra. Trzeba się po prostu przyzwyczaić do tych skoków, do lekkiego poślizgu postaci. Myślę, że ja bym jej dał tak koło 80% na 100%, nie? Nie wiem po prostu jeszcze, jak jest dalej, nie? No, nie wiem, jak jest dalej, więc się nie wypowiem tak w 100%, nie? No ale z tego, co widzę do tej pory, no to no, nie jest źle, o. Dobra, moi drodzy, dzięki, że graliście ze mną w Astala. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej grze. Oczywiście zapraszam Was do komentowania, do subskrybowania. I przypominam, że na 300 subików będziemy mieć konkursik, ale to już wiecie, że będą gierki do wygrania. Więc zapraszam. Już niedużo brakuje, mamy 288, mam na kanale 288 subów, więc jeszcze 12 subików i będzie konkursik. Także zapraszam do subowania. No i na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć.